Zapraszamy na wycieczki pociągiem w Łódzkie. Przed nami wycieczki do Bolimowskiego Parku Krajobrazowego i Arboretum w Rogowie. Co ważne, od tego roku bilety także przez internet. Więcej na stronie pociągiem łódzkie kropka p l. W Łódzkiem gościliśmy niemal dziesięć tysięcy uczestników Światowych Dni Młodzieży. W Grabowie, powiat łęczycki, odwiedziliśmy z kamerą pielgrzymów z Włoch. Byliśmy także na dworcu Łódź Kaliska, skąd ruszył jeden z kilku specjalnych pociągów łódzkiej kolei aglomeracyjnej do stolicy Małopolski. Łącznie na Światowe Dni Młodzieży zarejestrowało się ponad trzysta pięćdziesiąt tysięcy pielgrzymów ze stu osiemdziesięciu siedmiu krajów. Pomysłodawcą i pierwszym gospodarzem dni był święty Jan Paweł drugi, który zgromadził młodych w Rzymie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku. Przed Krakowem Światowe Dni Młodzieży gościły dotąd także w Buenos Aires, Santiago de Compostela, Częstochowie, Denver, Manili, Paryżu i Toronto. Na olimpijskich arenach Rio, prócz sportowców, reprezentować nas będzie także doskonały sprzęt sportowy firmy Polaniec z Piotrkowa Trybunalskiego.
Młot dla kobiet waży cztery kilogramy, natomiast młot dla mężczyzn waży siedem dwadzieścia sześć kilograma. Rekord świata Anity ponad osiemdziesiąt jeden metrów i Paweł Fajdek w tej chwili najlepszy młociarz na świecie również rzuca w, w okolicach osiemdziesięciu. To jest dysk o wadze jednego kilograma, którego również używają kobiety. Jest to nasz topowy dysk, który ma obręcz wykonaną z mosiądzu, natomiast okładzina wykonana jest z, z włókien węglowych, z kompozytów. My znaleźliśmy się w gronie tych czołowych światowych producentów i już w tej chwili w Brazylii są te nasze wyroby i czekają na zawodników i na konkurs olimpijski.
Do Rio pojedzie także w misji medycznej łódzki ortopeda i lekarz sportowy doktor Marek Krochmalski.